Witamy serdecznie wszystkich tegorocznych wolontariuszy. Przypominam, że za okazaniem identyfikatora w czasie 20. finału WOŚP każdy z wolontariuszy może bezpłatnie jeździć na terenie Suwałk autobusem MPK. Zapraszamy wszystkich do obejrzenia na żywo pracy Suwalskiego Sztabu i finału. Wystarczy wejść na stronę www.tvs24.pl. Informujemy, że od godziny 14 8 stycznia w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Plaza w galerii budynku historycznego rozpoczniemy licytację. Niektórymi z przedmiotów, które zlicytujemy, są kubek Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, zdjęcie z autografem Jurka Owsiaka, płyta z utworami Kobranocki, apteczka, książka Jurka Owsiaka Rób ta co chce ta, piękny polarny miś otrzymany od Urzędu Miasta oraz piłka otrzymana od Roberta Lewandowskiego. Dziękujemy.